Dobra.
Będzie?
Let's go.
Okej. To najpierw się wklejamy, czyli bierzemy, masz fokusa?
Mhm. A, <laughs> wyłączyłam ją. I co?
Tak. Więc bierzemy ją tak.
Pełen profesjonalizm.
Najpierw do góry, później tak. I wyciągasz. I robimy do Matsumy. I teoretycznie mamy piłki, nie? Ty nie nagrywasz, prawda? Gdy wiatr niż.
Czy mi się ręce trzęsą?
No tu i teraz...
Dlatego, że ceremonia, czy dlatego, że nagrywam?
I na dziesiątym wkładamy.
Chyba to i to. Na dziesiątej.
Okej, i to trzymamy, co nie?
Mhm. Mhm.
Ej, teraz
Mhm.
Tak.
Mhm. Mhm.
Możesz mówić.
A, no, no właśnie, tak. Teraz czyścimy.
Teraz składamy do czyszczenia.
Teraz wersja robocza, także spokojnie.
<laughs> Tak, wersja robocza.
Wersja robocza kropka dwa. O, już jedna była.
Tak, więc bierzemy.
Gdzie?
To idzie tu.
Bardzo ciężkie.
Pamiętaj, jest ciężkie.
Ciężkie, ciężkie.
Ciężkie, ciężkie.
Tak, bardzo ciężkie.
Żeby nie było tak mocno słychać. Raz, trzy, cztery.
Czy jest silent judgment? Judgment znaczy się.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No.
Mhm, mhm.
Tak, tak.
Okej.
Wersja robocza.
I teraz chyba ciasno się wykłada na równi z Matsuną, z tego co pamiętam. W sensie linii prostej tam było napisane coś.
Mhm.
No tak.
Mhm.
I bierzemy. No i...
No bo teoretycznie to powinno być tak, że to jest bliżej, a to jest tak.
A.
Więc to powinno być bliżej i to powinno być dalej.
Of course.
A żeby to coś jako było stabilne, to cudu trzeba.
Okej.
Na tym samym poziomie, żeby to było, nie? Tak mniej więcej.
Na linii.
No.
Okej.
Na drugiej, tak.
Mhm.
Teraz do tej ręki przekładamy.
W jakiś konkretny sposób, czy...
Nie, po prostu.
I tak trzymamy i teraz wlewamy troszkę wody. Tak troszeczkę. Oszczędzamy wodę.
I teraz bardzo niewygodnym ruchem odkładamy.
Tak, żeby uszy wystawały,
Mhm.
Tak?
bo ci się zawinęły.
A.
To powinno być.
Tak.
Tak.
No i teraz czyścimy ciasem. Więc bierzemy
To się sprawdza. Mhm.
i wsadzamy i obie ręce i czekaj, teraz było...
Pod kątem, nie?
Tak, i bierzemy trochę do góry, sprawdzamy i obracamy do siebie, czyli raz
A.
i znowu i dwa.
I do siebie do momentu, aż będzie ten frędzelek tak samo na górze.
Tak, i odwracamy tylko jak schodzimy.
Okej.
Natomiast końcowy wynik,
Jak schodzimy.
Mhm.
tak, natomiast końcowy wynik właśnie musi być
Okej.
Możesz jeszcze raz spróbować,
taki, że ten
Dobra, czyli
no, czyli bierzemy,
frędzelek musi być większy.
tak.
nie, ręka na, na czarce, czyli tak, bierzemy delikatnie do góry,
A. Do siebie.
Ale nie tak daleko.
do siebie.
Okej. Trochę do siebie i w dół. A później znowu.
W sensie podczas schodzenia w dół jakby obracasz go.
Tak, podczas schodzenia w dół obracasz, żeby był.
Okej. I to dwa razy.
Tak.
Mhm.
Tak, żeby było plon.
Dwa stuknięcia.
A, dobrze.
Mhm.
Pamiętam.
Mhm.
No, tak, tak.
Tak, i teraz Sara Sara.
Uuu.
Ja tam zbliżenie lubię.
Tak, i później jest nonodzi, czyli... I od razu, jak masz tutaj ciasem, to od razu obie ręce odchodzą od czarki, tak, w takim...
Mhm.
Tak, teraz wylewamy wodę, czyli bierzemy pra- prawą ręką, wstawiamy na lewą i wylewamy.
Mhm.
Boże, boję się lewą ręką to robić.
No tak, tak.
Na początku to jest takie
Dobra, teraz... A i bierzemy ciaki.
Mhm.
Mhm.
Drugą rączkę.
I jak jesteśmy już tutaj przed tacą, to wtedy możemy sobie trochę tu wytrzeć i wsadzamy do środka.
Wytrzeć mokrą ścierką.
Tak, dokładnie.
Okej, rozumiem.
I teraz bierzemy za ten brzuszek, za ten o.
Tu czy tu?
Tak, nie, ten, no.
No.
Tak, i bierzemy go, rozkładamy i dajemy.
Troszkę na zewnątrz.
Tak. I teraz obracamy się tą i jedziemy trzy i pół. Znaczy najpierw trzy, czyli raz, dwa, trzy i na pół wracamy, czyli robimy pół obrotu i wracamy. I teraz wyciągamy tak, wkładamy.
Mhm. Jakoś konkretnie?
Tak, właśnie tak.
Dobrze, to czy...
Najpierw bez niczego.
Dobra.
Tak więc wkładamy
Mhm.
I teraz zaginamy. <laughs> Tak, zaginamy i robimy ten niewygodny ten i wyciągamy i jest. Powinien być. Nie wyglądasz ładnie, ale jest dobrze
Nigdy nie
Okej.
złożony.
wygląda ładnie. Widziałam tylko u
No dobra.
Ri?
Mogi, że to wygląda ładnie.
I
Mi się nigdy nie wydaje.
wkładamy. Tak.
I teraz chyba przytrzymujemy czarkę i wykładamy.
Stawiamy na tacę i wyjmujemy ciakin. Tak, wyjmujemy ciakin. Bierzemy teraz ciasiaku tymi dwoma palcami ostatnimi.
Tak jak pistolet.
Mhm.
Dwoma.
No, dobra. Ech, czemu mi to nie wychodzi?
Mały. Zaraz. Tak, bo bierzesz jakby tymi?
Aha, tymi, tymi.
Mhm.
Myślałam, że drugim.
Nie, nie tymi.
Tymi.
W sensie tymi, nie tymi.
No.
No, tymi o.
Tymi ostatnimi, małymi.
A, no dobra. Jezu, ej.
Właśnie?
Znaczy, wiesz, możesz podnieść całą ręką, a później tylko dwoma złapać.
Okej.
Nie udawaj, że na początku już złapałaś tamtymi.
Jezu, moja ręka nie jest przyzwyczajona do takich rzeczy, ale okej.
Tak. No, jesteśmy tam.
Nauczysz się jeszcze.
I dajemy sobie do uda.
Spokojnie, będziesz tyle razy tego robić.
Mhm.
I teraz mówimy do gości o Kasie Odozo.
Kasia Rozo.
No i teraz Hanto-san, nasz wirtualny Hanto-san.
Ja mogę.
Zanosi im tam słuchawki i tam już.
Kurwa.
Tak, i teraz trzymając to, trzymając ciosiaku, bierzemy sobie, po to mamy te wolne, żeby sobie złapać matsunę.
Mhm.
Tak, bierzemy. I teraz ściągamy wieczko. Zepnij. I kładziemy je tu i ono teraz zjedzie.
Ono ma zjechać, tak?
Nie.
Znaczy nie, ale...
To powinno stać.
Nie powinno, ale to bardzo trudno jest.
Aha, okej.
Ale jak oczarkę zrobisz i później zabierzesz czar...
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Chociaż w sumie...
Okej. Got it, got it.
Tak.
Stoi.
No i teraz... Od jakby od zero zero.
A, chwila, czy ja to nadal trzymam dobrze? Bo teraz to przesunęłam sobie. Okej.
Ja to tak trzymam jakoś. I od zera do trzeciej. Jakby próbujesz nie rozwalić tej górki.
O Boże. No.
Ja nie mam herbaty, więc...
A ty chcesz się zamienić?
Nie, no spokojnie.
Najpierw nałóż, a później...
Ale to tylko od zera do trzeciej, czy tak całe tutaj robię?
Tak, żebyś nabrała.
Czy całej nie, tak właśnie od zera do trzeciej.
Okej, no dobra, to załóżmy, że teraz.
Nie mieszasz tego.
W sensie powietrze się bardziej robi na mózg.
Jezus.
No i bierzesz. I teraz...
No.
Teraz co?
Syp.
Aha, tak jak mamy.
Teraz nabieramy i wsypujemy, po prostu przechylamy.
To teraz tak. I robimy taki smyczek jakby.
Znaczy trzeba, trzeba.
Smyczek?
Tak Mugi zawsze mówiła i jest tak.
To niewygodne.
A to,
I jeszcze raz.
Ale bez tego stuknięcia, dopiero później stuknięcie, za
a to nie, bez stuknięcia.
A, na
drugim razem.
Stuknięcie jest tylko jedno na zakończenie.
koniec. Dobra, to sorry bez stuknięcia. Zaraz będzie
Dobrze,
No
stuknięcie.
dobrze.
spokojnie, wersja robocza kropka zero trzy.
No dobra. Nie może być ciężko.
I teraz.
O, tak, i teraz to majestatyczne styknięcie.
I znów łapiesz na piw-paw.
Tak.
Znowu w te najmniejsze paluszki łapiesz, nie?
I wieczko.
I wieczko, i, i, i kładziesz z powrotem na Natsumę i Natsume odstawiasz.
I na dziesiątą znowu. Tak. I czekaj, ja sobie też naleję. Znaczy nasypię.
Wy, wyciera się tym.
Samoobsługa. Dobrze, dobrze, dobrze. Pół samoobsługa.
Trzymaj, żeby się nie osu- żeby mi nie spadło.
Of course. Yummy.
Możesz odłożyć.
Well, that's interesting.
<laughs> Takie coś nagrywane jak jesz.
Ej, już. Żeby... No i tak, więc bierzemy sobie na ten fukusa. Na prawej.
Nie.
Bierzemy. Nalewamy sobie wody.
Czuję się, jakbyśmy byli kółkiem filmowym, a
Tyle?
No ja zawsze gdzieś tak do tej właśnie takiej linii leję.
nie... A nie kółkiem herbacianym.
Tak, więc odkładasz.
W sensie
Natomiast teraz będzie
Fukusa i odkładamy.
w momencie, kiedy skończysz nalewać, to zabierasz z tego to i
sala.
Sorry, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Kończę nalewać.
Mamy.
tak, i zabierasz z tego i odkładasz.
Tak, czyli właśnie tak.
Mhm.
A fukusem.
Prawie włożyłam ją do matchy.
Wonderful.
Ojej, nikt tego nie widział.
Ja nie wiem nawet, o co ci chodzi. Kontynuuj. <laughs>
Jeśli boisz się, że nachlapiesz, to możesz odłożyć.
Dobra, i teraz
Pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Mm.
To zrobię to.
I to jest moment, kiedy się tworzy piana.
zaczynamy jakby trochę na dole. I teraz idziemy na górę. Jak trochę już...
I to jest najbardziej niesamowity moment.
Ej, idzie mi lepiej niż ostatnio. A kto dostanie moją?
A bo ja wiem.
Której z nich?
To do pierwszej gości.
Ocencie później.
Ej, Tatiana się nie chce zrobić.
O nie, przypomniało mi się
Jak się nie chce
Mogę
jak...
zrobić?
spróbować?
Długo już jest.
A chcesz?
Mm, mm, mm. Trzepanie piany jest najlepsze w tym wszystkim. Dawaj.
Nie da się.
Mam wrażenie, że ta woda już jest taka trochę...
No, chyba jest za bardzo ostudzona.
W sensie dotykam, jest jeszcze gorąca.
A to nie czajnik?
To może czajnik, no.
Ale woda...
Mogę wsadzić palec, to zobacz.
O, tak, najlepiej. Tego nie robimy.
Nie, już chyba się nic...
Oj, ochlapałam lekko tackę.
Dekine.
Czy tyle wystarczy?
I teraz musisz zrobić...
Tak, no nodzi.
Ojej.
No.
Czyli zaczynasz jakby odtąd, nie?
Aha, i ma znaczenie, gdzie jest to?
Chyba tak.
Teoretycznie z wierzchu?
No dobra.
Czyli tak. I wtedy obie ręce znowu odchodzą.
Za dużo nonbiri się napchaliśmy.
I tak, magicznym ruchem.
Za dużo nonbiri się.
Okej, teraz bierzemy prawą. Czyli nam się odkręcało?
Chyba w prawą, w dół, w dół, w swoją stronę.
Mhm. Tak.
Układziłam gdzieś do Hantosana.
Aha, jedną ręką też pewnie, nie?
Tak. Aha, to za odwrotną stronę przygotowuję.
To powinno być z tej strony.
To powiem... Aha.
I tutaj powinno być obrócone. Przynajmniej nie z mojej strony, ale tutaj jest front, więc ta osoba tutaj musi obrócić.
No ty wiesz, gdzie ty masz front.
Tutaj się nie da powiedzieć, czy tu jest front.
Nie da się, to jest wyobrażony front.
Tak, ocodozo.
To jest teoretyczny front. To istnieje tylko w naszej wyobraźni.
Jeszcze możemy na kolejny kilka osób, bo to się już nam rozczyszczenie zrobi.
Ojej.
Potrzeb- potrzeba czterech rąk, bo ja mam zero pół włączony.
Ale ty masz daleki ten. A.
Do pół, co?
zero pół, czyli ta, y, oddalenie?
Przybliżenie? Nie. Oddalenie.
No tak.
Tak.
A, na wodo.
Mm, To ja proponuję, tylko teraz mógłby, jak on to już wie, ale żeby teraz on zrobił herbatkę, żebyśmy już to uczyli dalej. W sensie, jeśli chcesz, bo...
Nie robiłeś jeszcze, nie?
No.
Robiłem, ale i bardzo słabo wyszło, ale to dlatego, że jestem
Tak?
Ale mi też wtedy słabo wyszło.
leworęczny <laughs> i mi się trudno prawą ręką robi.
No dobra, to, to teraz ty będziesz robił. Zostawiam ci sznur.
Dasz radę, dasz radę.
Chcesz Agata?
Jaka ładna her- czarka.
Ja nie, ja jestem bardzo dobra w nagrywaniu.
Przepiękna czarka.
Trzymanie komórki to jest... Ja jestem mistrzynią trzymania komórki w dłoniach.
Z Belgii. Opanowałam to do mistrzostwa. Ile to już ma minut? Wow, piętnaście.
Bardzo króciutkie.
<laughs> Tak. Beautiful.
Wyciągamy ciosy, kciuki,
I guess.
wlewamy wodę.
Tu masz pierwszą czarkę, więc można pokazać od razu zakończenie.
A, czekaj, to sobie przewinę.
Trzeba by, potrzebna by była trzecia ręka, nie?
Mam pomóc ci jakoś? Mam dwie.
<laughs> Nie. O, jak są te kamery, które można tu przypiąć.
Dlaczego potrzebujesz trzeciej ręki?
Bo mi prościej trzymać w prawej.
Aha.
P O V.
Uwaga. Pierwszy gość.
Pierwszy gościu.
Okej, rozumiem, że robimy do śmierci.
Musiałam. Idealne. Wytnie się. Okej.
Na YouTube'a się wstawi to.
お手前頂戴いたします。
Hmm, dozo oshimayo.
どうぞおしまいよ。
Okej, i teraz znowu nalewam wodę, bo nie mamy szacunku do wody.
<laughs> Mamy jej trochę, więc na spokojnie. Jeszcze.
Bierzemy ciosy i od razu sara sara. Okej. Aha, czy z całym tym towarzystwem. Bo jeszcze będziemy robić chyba.